Siema, z tej strony Kalo, witam was na moim kanale. Dzisiaj słuchajcie, jest to kolejny odcinek z serii, yy, serii od rolnika do odcinka. Jak widzicie, Zetor i siewnik, słuchajcie, Walor tata, słuchajcie, do siewu słonecznika i się siejemy słoneczniki. Pomaga mi, słuchajcie, tutaj mi sąsiad, więc opalimy Zetora i słuchajcie, lecimy z siewami słonecznika. Ogólnie pod koniec, jak skończy tutaj mi pomóc, słuchajcie, sąsiad agregować, ja zjadę sobie, słuchajcie, mm, Holądzikiem do domu, a on będzie sobie, słuchajcie, siał tutaj yy, z Zetorkiem. Ogólnie, słuchajcie, lecimy sobie z siewami, zostawcie lajka i subskrypcję. Siewnika miałem testować, ale testujemy, słuchajcie. Yy, oczywiście precyzyjnie rolnictwo w akcji też, bo walimy sobie tutaj azocik też. Silnik z podsiewaczem, bardzo fajnie, bo tamten mój poprzedni też miał podsiewacz, nie skręcaj mi kierownicą. Yy, tutaj, słuchajcie, ogólnie, jak widzicie, soja, odmiana wiosenna, czyli słuchajcie, ja w kolejnym odcinku będę już siał, słuchajcie, soję, a, a słuchajcie, sojki jeszcze nie, jednej nie skosiłem, słuchajcie, no odeszło mi tego pola, ponieważ nie skosiłem tej soi. Poczekam maksymalnie, słuchajcie, no teraz już będzie, bo mam ustawione na dziewięć dni, słuchajcie. Mm, poczekam maksymalnie do końca wiosny, bo soja będzie, nie no, maksymalnie, Naj, najwięcej do siódmego dnia mogę poczekać, słuchajcie, ponieważ no nie wiadomo ile będę czekał, słuchajcie, też z tą soją. Do siódmego dnia, jak, słuchajcie, nie wyrośnie, mm, leci, słuchajcie, tutaj gruber i siewy, słuchajcie, jakiegoś zboże czy czegoś. Sieję słoneczniki, tutaj mam zasiany słonecznik, sieję go i słonecznik jest też na polu, słuchajcie, czterdzieści trzy. Więc takie dwa poletka słonecznika będą. No, kukurydzę. Nie wiem, gdzie mam zasiać. Kukurydzę mam w planie zasiać na polu numer cztery trzynaście tutaj. Tu mamy pszenicę na polu dwadzieścia jeden dwadzieścia dwa i jęczmień na trzydzieści dziewięć czterdzieści osiem. Na tych polach mamy takie zboża i więcej zbóż chyba nie będę już siał, nie wiem, co będzie dalej. Słuchajcie, z tym, dobra. Ogólnie Zetorek miał już na sprzedaż, ale słuchajcie, został, ponieważ jak on jak się brudzi, jak wszystko, to słuchajcie, musiał no zostać ten Zetorek po prostu. Kup, będę też kupował, słuchajcie, nową kosiarkę. Mam w planach kupić, bo ta moja ma taki dziwny zaczep, ma też dwa i sześć metra, coraz więcej tych łąk mi jest potrzebne i że szybciej też kosi, to słuchajcie, kupuję trzy i pół metrową kosiarkę Pottingera, jak wam powiem. Zgrabiareczkę też mam Pottingera, która będzie chyba wymieniana. Hmm, chyba, ale jeszcze ona zostanie.
Sobie i będę miał dwie maszyny Pottingera. Prasa ogólnie, prasa, nie wiem co zrobić z prasą. Szukam jakiejś fajnej prasy, ale nie mam, słuchajcie, jakiejś fajnej takiej. Dobra, wiecie co? W sumie nie mam, dobra, posiejemy trochę, bo chciałem poagregatować, ale dobra, agregatowanie to tam można sobie zrobić kiedy indziej. A siewy, słuchajcie, słonecznika, tylko mi ta kierownicę skręcę, to sobie na padzie już potem kieruję, żeby coś zrobić. Ogólnie, słuchajcie, yy, co tutaj, słuchajcie, ogólnie yy, mam jeszcze w planach do roboty. Ogólnie, słuchajcie, tam jest moje gospodarstwo, potem zjedziemy New Hollandem, słuchajcie, jak pracownik skończy agregatować, yy, słuchajcie, to zjedziemy sobie, słuchajcie, New Hollandem i pokażę wam, jak wyremontowałem przyczepę do Bel, yy, ale tu fajnie te gospodarstwo widać. Yy, ogólnie, no, pola będę kupował jakieś. Yy, nie wiem jeszcze jakie, w sumie zastanawiam się nad jakimś większym. trzydzieści sześć mi się pole podoba, sześćdziesiąt dziewięć tysięcy, hektar siedemdziesiąt sześć. Yy, bardzo fajne. Tylko tutaj wiadomo, yy, słuchajcie, i tutaj będzie jak nowe pole będę miał, trzeba wiadomo, słuchajcie, robić próbki gleby na nowo. I tak myślałem, że słuchajcie, kupię sobie tą maszynę do próbek gleby robienia, bo nie wiem, czy na drugi sezon też trzeba będzie robić te próbki gleby, czy nie. Yy, także ją kupię, bez tego, a bez tego samochodziku John Deere'a. Yy, ponieważ słuchajcie, no po co mi to, jak mam ciągniki. Także no, dobra, lecimy sobie tutaj pięknie z siewami naszymi. dwieście sześć tysięcy na koncie. I no, lecimy sobie. O, pokrywa się tylko to otwiera. W tamtym siewniku właśnie te klapki też się otwierał, gdzie się zasypuje kukurydza, tutaj tylko do nawozu. Ale fajnie, bo nawóz można big bagiem sobie sypać. Tam na dole też stoi przy łące, ja o, jak widzicie, tam oddali busik, w którym mam właśnie nasiona słonecznika i workami sobie je sypię. Sypię, a nawóz big bagiem, big bagiem. osiemnaście kilo jeszcze John Deere stoi, o, też go widać w oddali. Słuchajcie, stoi tam właśnie osiemnaście kilo w bagu zostało, bo dużo tutaj wchodzi, to na siedemset chyba. Więc no prawie cały jeden big bag, a ten już nie miałem całego. Słuchajcie, więc no ogólnie oczywiście azot robię na żółto, żeby potem jeszcze rozsiać nawóz czy coś. Właściwie czy tam dać, słuchajcie, sobie oprysk. Dobra, dojadę ogólnie, w sumie wiecie co, już mógłbym, dobra, ja dojadę tam do końca i wtedy się zamienię z nim, bo on chyba nie wiem, czy on stanie, czy nie. No ale drugi raz nagrałem ten, ten film. Słuchajcie, ponieważ raz mi się ścięło nagrywanie. Teraz mam nadzieję, że mi się nie, że mi się nie ścięło. Ogólnie Zetorek ma ciężko trochę z tym siewnikiem. Na kolejny raz, wiadomo, Zetor pójdzie pod agregat, a New Hollandem będziemy chcieli. Jeszcze nie wiadomo, czy ten silnik kupię. Będę chciał jeszcze coś wytestować w kolejnym sezonie.
Bo w tym to już na pewno nie zdążę. On tam stanie, czy nie? Nie stanie, my nie... My nie w sumie czekajcie. Dobra, to ja włączam pracownika, damy mu tutaj na maksymalną prędkość, on chyba piętnaście może jechać. Dobra, jak widzicie, prawie trzydzieści motogodzin w Zetorku. I my idziemy tutaj. No, tu już trochę. O, dobra, akurat zakończył. Dobra, składamy. Widzicie, o. No, New Hollandzik ma dwadzieścia jeden motogodzin kropka trzy. I dobra, lecimy. Mapę możemy wyłączyć, bo tutaj azotu nic nie rozsiewamy. No. Mm, dobra. Czekajcie. No, widzicie, busik stoi, nie wjeżdżałem tam bar-, bardziej, słuchajcie. No tutaj sąsiadowi na ten. To jest nasz, słuchajcie, sąsiad mi tutaj nie przyjechał i słuchajcie, mu mówiłem, że mi tam nie wjeżdżał, bo słuchajcie, jest mokro ogólnie na łące, też azot dawałem na łąkę i no, o, betoniarka jedzie, gdzieś coś pewnie robią. Gdzieś tam teraz słyszałem, że gdzieś jeżdżą tam, słuchajcie, na, na jakąś tam wioskę, gdzieś coś jadą na miasto, gdzieś coś tam budują. Fundamenty wlewają, a my tutaj sołtysem oczywiście jesteśmy, dobra. Yy, o, tutaj pięknie. O, opryskiwaczek stał, bo już sześćdziesiątką go wyciągałem. Dobra, podjedźmy sobie pod myjkę. Sobie. O, tutaj o, siewniczek stary stoi. W tym sezonie nie będzie już siał. To co obsiał tego jęczmienia, to obsiał, dobra. Czekajcie, gdzie ja tą myjkę mam? O, mam, dobra. Dobra. Obmyjemy i wam tą przyczepę jeszcze pokażę. Mamy osiem minutek. Dobra, ten tak z grubsza obmyję mnie. Dobra. Odciążnik jeszcze trochę szyby. Dobra. Wsiadamy. Oj. Kurde, złużnął go. Co jest, nie chcesz podnieść? Czekajcie, bo ten gra ma takie problemy trochę. Dobra. O, teraz podniesie. I dobra. Dobra. Oj. O, tutaj też sadzarkę sobie wstawiłem i łycha od ładowarki. Krów mam aktualnie piętnaście chyba, wam mogę pokazać. O, szesnaście, proszę bardzo. Tam trochę o początku będę musiał... Nie daję im słomy, bo chcę mieć jeszcze trochę gnojówki. Mleka już mam też sporo. Ale no wiadomo, jeszcze poczekam. Obornika mam dwadzieścia trzy tony. No, dobra, agregacik tutaj postawiłem, tu stoi. Tutaj stół do rzepaku i... O, i już tam widać przyczepę.
Ogólnie będę kupował przyczepę z kiprem, taką jak mam tą czarną. Już wam mogę pokazać. Talerzówka niedługo będzie wymieniana też. O, proszę bardzo, tak się prezentuje pięknie. Będę kupował przyczepę z kiprem do tej. Yy, tej nie będę wymieniał, będę miał jedną bez kipra. Chyba że słuchajcie, tą sprzedam, a kupię z kiprem jedną. Ale chciałbym zrobić zestaw już. Nie wiem, czy nie wymienię sobie tej na z kiprem. <clears throat> I będę miał dwie z kiprem, słuchajcie, bo bez kipra to tak trochę słabo. Mm. Słuchajcie, widziałem ofertę właśnie dwóch przyczep i za zamianę też pan tam miał napisane, dobra. No wiecie co? Krówek rano nie otworzona, ale dobra, zamknijmy tutaj słomę. Słomy jest mega dużo. Dobra, sześćdziesiątka w paszowozie stoi sobie. No i dobra. O, patrzcie, taka sześćdziesiąteczka piękna. O, widzicie, no już ma lakier zdarty, ale słuchajcie, jeszcze się trzyma. sześćdziesiąteczka, dobra. Cyk, oj. dziesięć minut, no szybko ogólnie mi to poszło. Jeszcze mógłbym posiać, ale wam tutaj pokazałem jeszcze, dobra. Ile mamy w paszowozie ogólnie? Ogólnie ścielarkę chciałbym kupić jakąś, dobra. <clears throat> Dobra. I cyk. <clears throat> No, John Deere, jak widzicie, sobie stoi. Co tutaj mamy w tym garażu? Mamy jeszcze tak... O, R C W właśnie stoi. Słuchajcie, sobie pięknie. Czeka do nawozów. Znaczy do wapna. Owijareczka też w sumie nieużywana. Mm, o, stoi stary header. O, i patrzcie, stoi prasa stara, brudna. Dobra. Dobra, będziemy sobie kończyli. Yy, a gdzie jest? A, tam stoi ładowarka. O, kroje piękne. Ogólnie się trochę pobagowały, bo wszystkie powiedzmy mam takie jednakowe, a pobagowane. O, stoi i ładowareczka. No i co, słuchajcie, dobra, my już będziemy kończyli, tak więc słuchajcie, zostawcie lajka i subskrypcję. I ja się tutaj żegnam do następnego odcinka. Trzymajcie się, na razie, cześć!